Firma Dipol na targach SAT-DIGI-TV prezentuje szereg nowości. Pokazujemy m.in. nowe multiswitche Terra, seria Net5 oraz Net9 wraz z towarzyszącymi im elementami pasywnymi oraz wzmacniaczami stanowić będzie nową jakość w dziedzinie instalacji multiswitchowych. Uzupełnieniem oferty będzie również szereg nowych produktów dedykowanych do zbiorczych instalacji telewizji naziemnej. Będzie to m.in. wzmacniacz kanałowy wyposażony w 4 osobne układy AGC, umożliwiający wzmocnienie do 4 multiplexów naziemnej telewizji cyfrowej, dwukanałowy modulator audio-wideo do DVB-T, umożliwiający łatwą i szybką integrację monitoringu analogowego ze zbiorczą instalacją telewizji naziemnej. Nie zapomnieliśmy również o rosnącym znaczeniu instalacji światłowodowych. Na naszym stoisku oprócz szeregu elementów pasywnych znajdą również Państwo kilka aktywnych urządzeń, wśród których wymienić możemy m.in. nadajnik optyczny MO418 Terra, dedykowany do przesyłania sygnałów telewizyjnych na odległości znacznie przekraczające możliwości typowego kabla koncentrycznego. Jesteśmy przekonani, że w nadchodzącym sezonie urządzenia dedykowane do transmisji sygnału telewizyjnego oraz internetu w jednym przewodzie cieszyć się będą ogromną popularnością. Zaprezentujemy m.in. urządzenia standardu MOCA do przesyłania telewizji oraz internetu w jednym przewodzie koncentrycznym oraz pasywne baluny Signal dedykowane do przesyłania sygnałów telewizyjnych oraz internetu w jednej skrętce komputerowej. Watchdog GSM to urządzenie, które zainteresować powinno absolutnie każdego. Za jego pomocą możliwe będzie zresetowanie każdego urządzenia podłączonego do sieci elektrycznej z wykorzystaniem telefonu komórkowego. Prezentujemy również szereg nowych akcesoriów dla instalacji antenowych. Złącza kompresyjne duńskiej firmy CableCon to propozycja dla tych, dla których konieczność zastosowania zaciskarek stanowiła przeszkodę dla realizacji profesjonalnie wykonanych instalacji antenowych. Oprócz zastosowania wysokiej jakości złącz kompresyjnych, przed sezonem jesienno-zimowym warto zainteresować się tematem zabezpieczenia tych połączeń. Koszulki kurczliwe firmy Contech pozwolą w prosty i łatwy sposób zrealizować to zadanie. Do odwiedzenia naszego stoiska zachęcamy również instalatorów monitoringu CCTV. Będą oni mieli okazję zobaczyć pierwszą w Polsce kamerę z wyjściem w postaci cyfrowego strumienia DVB-T. Oprócz tego zaprezentujemy urządzenia Power over Coax umożliwiające przesyłanie napięcia oraz zasilania kamer na odległości ponad 800 metrów. Absolutnym hitem wśród oferowanych na jesień urządzeń sieciowych będzie z pewnością router TP-Link WDR 4300. To pracujące jednocześnie w dwóch zakresach częstotliwości wyposażony w wydajny procesor i dużą ilość pamięci RAM urządzenie wyznacza nowe trendy w dziedzinie domowych access pointów, które z prostych urządzeń umożliwiających dostęp do sieci stają się oferującymi szereg dodatkowych usług kombajnami. W celu bliższego zapoznania się z tymi oraz innymi nowościami prezentowanymi podczas targów SAT-DIGI-TV zapraszam na nasze stoisko.